Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Tesowych Gadżetów. A w dniu dzisiejszym pokażę Wam, jak tworzę swój własny, prawdziwy, działający korzeń Nirnu. Zapraszam. Na samym początku biorę piankę typu Ewa i wycinam z niej kształty liści korzenia Nirnu. Robię kilka dużych liści i kilka mniejszych. Następnie gotowe liście pokrywam warstwą odblaskowej jasno-zielonej farby. Potem inną zieloną farbą robię drobny detaling, żeby liście wyglądały bardziej jak liście. A potem jeszcze wszystkie liście spryskuję warstwą przeźroczystej farby świecącej w ciemności. Gdy liście są już gotowe, sklejam je razem w kształt korzenia Nirnu. Nie zapomnijmy oczywiście o doniczce z ziemią. A teraz bardzo ważny krok – telefon. Na telefon ściągam zapętlony dźwięk korzenia Nirnu. Po czym pakuję telefon szczelnie w folię, żeby zabezpieczyć go przed ziemią i wilgocią. Tak oto przygotowany telefon już z włączonym dźwiękiem zagrzebuję płytko w ziemi. I zasadniczo mój korzeń Nirnu jest gotowy. Pozostało już tylko zrobić jazdę próbną w terenie. Efekt ocencie sami. Pamiętajcie tylko, że na żywo wygląda to o wiele lepiej niż na kamerze. No i cóż, mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Trzymajcie się, miłego dnia. Cześć!